Kapitanie, jest nieźle wyszkolona. Dywersja, infiltracja, ewakuacja. Siły specjalne.
Iden Versio. Oddział Inferno. Komandor Versio. Chyba jesteś ważna. Spójrz na mnie. Może porozmawiajmy. W końcu po to tu jestem. Ty masz kod aktywacji, a ja możliwość, by ci pomóc. Więc daj mi ten kod. Przydałby nam się ktoś taki jak ty. Pomóż mi, a ja się odwdzięczę, to proste. Tak czy inaczej dostanę, czego chcę. Moi najlepsi technicy grzebią przy twoim droidzie. Właśnie teraz. Przyjmij moją ofertę. Chcę tylko ten kod. Nadszedł czas dla Imperium. A ty nie musisz iść z nim na dno.
Masz rację. Nadszedł czas dla Imperium. VZ 626.
Co my tu mamy? Droid taktyczny ID-10. O wiele bardziej zaawansowany niż ID-9. Nie będzie łatwo się do ciebie włamać.
Czy mogę zasugerować mniej inwazyjną procedurę?
Niestety nie mamy kodu dostępu do tego droida.
Czy mogę zasugerować, by poszukać tego kodu?
Kapitan pracuje nad tym w punkcie zatrzymań. Na razie jedyny sposób na uzyskanie dostępu do danych to wyrwanie rdzenia pamięci z obudowy.
Analiza wykazała, że ten ID-10 jest wyposażony. Zdaje się, że ID-10 został aktywowany zdalnie.
W samą porę. W drogę.
Agencie Hask? Agencie Hask, jestem na miejscu.
Tak jest, pani komandor. Ewakuacja w toku. 3, 2, 1.
Agencie Hask?
Komandor na pokładzie.
Spocznij.
Misja udana, pani komandor.
I do tego zero strat. Wciąż jesteś zastępcą dowódcy.
Nic nie szkodzi. Mogę poczekać.
Agencie Miko! Obliczenia skoku były idealne.
Dziękuję pani. Wierzę, że lądowanie było miękkie.
Znośne. Pamiętasz to z akcji na Jabez?
Wciąż gnębi mnie w snach.
Poinformować admirała.
Tak jest, pani komandor. Jaki meldunek?
Wciąż nie wiedzą, gdzie jest flota. Rebelia dzisiaj skona.
Ty durniu! Wezwać oddział Inferno. Już!
Komandor Versio, melduj.
Jest tu misja ratunkowa rebelii, admirale, ale nie schwytamy sabotażystów.
Co z generatorem pola ochronnego Gwiazdy Śmierci?
Gorzej niż przypuszczaliśmy. Nie da się ani naprawić, ani reaktywować.
Więc stacja bojowa jest odsłonięta. Zniszcz rebeliantów i wracaj na Corvusa. Plan Imperatora musi się powieść.
Tak jest. Hask, za mną. Del, osłaniaj nas stąd. Jeden cel. Przed nami. Na mój znak.
Rozkaz, pani komandor.
Pani komandor! Mam myśliwiec. Widzimy Się na górze, agencie. Admirał stworzył oddział Inferno, żeby taki incydent się nie powtórzył.
Wiem. Nie do wiary, że tylko tyle zostało.
Chciał mnie pan widzieć?
Podejdź. Imperator nie żyje.
Co nas teraz czeka?
Weźmiemy odwet, pani komandor. Imperium uderzy w same podwaliny, na których wsparta jest ta cała żałosna buta rebeliantów. Powiedz, Hayden, co stanowi źródło tej wiary?
Nadzieja.
Zgadza się. Obecność posłańca to dla nas wielki zaszczyt. Pragnę dzielić tę chwilę z moją córką.
Admirale Versio, natychmiast rozpoczynamy operację Popiół. Opór, bunt, nieposłuszeństwo. Istnienia tych idei absolutnie nie możemy tolerować. Jesteś jednym z wielu skutecznych narzędzi, które wypalą je do szczętu. Wysłuchaj posłańca. On wskaże ci twój nowy cel.
Operacja Popiół to był ostatni rozkaz imperatora, a zarazem pierwszy krok ku naszej przyszłości. Oddział Inferno odegra w niej kluczową rolę.
Jaki jest cel?
Brak weryfikacji.
Ta informacja może poczekać. Tymczasem mam dla ciebie kolejne zadania. Są nietypowe, ale wybacz, takie są czasy. Do dzieła. Rób to, co robisz najlepiej.
W ramach przygotowań do operacji Popiół wysyłają nas do stoczni na Fondorze. Agencie Hask, razem odbierzemy satelity eksperymentalne dla niszczyciela Nieugięty i zapewnimy ochronę Moffowi Rafe'owi. Agencie Miko, dowodzisz Corvusem.
Pani komandor, satelity są bezpieczne.
Świetnie, agencie.
Moff Rafe powiadomił admirała, że operacja Popiół może się zacząć.
Uwaga, uwaga! Statki rebelii w przestrzeni Fondora!
Jaki plan, pani komandor?
Chronić niszczyciel. Rebelianci nie mogą dowiedzieć się o operacji Popiół. Przejąć tę